Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o suplementach, bo zapewne każdy początkujący jest trochę przytłoczony przez ilość tych reklam i informacji na temat suplementów. Bierz suplementy na to, na tamto, na sramto. Yy, prawda jest taka, że tutaj udało mi się zebrać opakowania suplementów. Niektóre są puste, tych różnych, które stosowałem, bo jakoś tak nie wiem, nie wyrzucam tych, tych opakowań, dużo jest pustych. Ale to dobrze, bo będzie można trochę o tym pogadać. I które suplementy faktycznie powinna stosować taka normalna, zdrowa osoba trenująca, a z których powinna zrezygnować. Podzielimy sobie na suplementy takie, powiedzmy, codzienne i takie, które można sobie dołożyć. Powiem Wam trochę, co osobiście na mnie działało, co suplementuję obecnie, a co było totalnym niewypałem. Możliwe, że dzięki temu Wy nie będziecie musieli popełniać tego błędu i wydawać kasy. Nie będę się tutaj rozdrabniał na temat związków chemicznych, co jest z czego zbudowane, tylko Wam powiem, jaki suplement, na co ja stosowałem i jakie jest ogólnie założenie producenta tego suplementu. Jeżeli będziecie chcieli zgłębić temat, to już sobie będziecie czytać na jakichś bardziej naukowych źródłach, więc zapraszam Was do zgłębiania wiedzy, bo fajnie też jest, jak coś Was interesuje, sobie doczytać na ten temat, zgłębiać tą wiedzę. A ja Wam tutaj powiem mniej więcej, na co jest jaki suplement, jakie były z nimi moje doświadczenia, no i czy coś było wypałem, czy nie wypałem. Zacząłbym od tego, że podzielimy je sobie na takie, powiedzmy, suplementy codzienne i takie, które są typowo sportowe. I jeszcze takie, powiedzmy, z racji tego, że ktoś ma, jest na przykład po trzydziestce, zaczynają mu się jakieś problemy z kolanami, ze stawami, takimi rzeczami. I tak jak mówię, opinie tutaj na temat tych suplementów są moje, bo bardzo często jest tak, że jeżeli wrzucam coś na temat jakiejś supli, czy ktoś wrzuca, jeden powie, na mnie to nie działa, na mnie działa, na mnie nie działa, jeden zachwala, więc to jest tylko taki drogowskaz, a najlepiej sobie też sprawdzić po swojemu. Chociaż są też takie suplementy, że jak zaczniecie grzebać w temacie, to znajdziecie dużo źródeł, że coś faktycznie nie działa, jest tylko stratą kasy. I ja też mam tutaj parę takich rzeczy, które mam, Wam mogę powiedzieć, że też były stratą kasy i yy, no wyrzuceniem pieniędzy w błoto nic to nie dało. Ale polecimy na szybko sobie, tylko tu tak przegrupuję wizualnie, żebym wiedział co do czego i zaraz lecimy z tematem. Tutaj podzieliłem to sobie na takie suplementy codzienne, powiedzmy bardziej zdrowotne, bardziej yy, regeneracyjne, a tutaj są takie typowo sportowe i kreatynę, którą możemy uznać moim zdaniem za suplement i taki, i taki, bo jest bardzo dużo badań, które mówią o tym, że każdy zdrowy człowiek powinien przyjmować sobie około pięciu gram kreatyny dziennie. Ja tak robię.
Są też różne teorie, że można, że się przyjmuje po treningu, przed treningiem, żeby tylko w dni treningowe. To już każdy stosuje według siebie. Ja ogólnie stosuję kreatynę codziennie. Tutaj mamy z Ostrowitu, teraz była afera z rtęciowym S F D, rtęcian kreatyny, ale tu się nie wypowiadam na ten temat. Chodzi mi o kreatynę jako taką. Ja Ostrovit wybierałem dlatego, że mają stosunkowo niskie ceny, jeśli chodzi o tą kreatynę. Najbardziej mnie zawsze bawi, jak ludzie, którzy zaczynają swoją przygodę z, z, ze sportem, z treningami, zaczynają drążyć, że tu będzie ileś tego i sprawdzają te wszystkie, że ataki suplement, ataki, ataki. Podstawowa sprawa, jeśli chodzi o suplementy, moim zdaniem to jest tak jakby trzeci albo czwarta w ogóle rzecz całości. Podstawa to jest dieta, regeneracja, trening i dopiero wtedy suplementy. Jeżeli będziecie dostarczać organizmowi odpowiedniej ilości makroskładników, odpowiednią ilość kalorii, będziecie dbać o regenerację i komfort życia, to nie trzeba będzie dostarczać większości tych suplementów, praktycznie żadnych, bo większość z nich i tak nasz organizm sam wytwarza, ale utarło się, że trzeba sobie nakupić suplementów właśnie tyle. I też Wam pokazuję dlatego, że też tak kiedyś działałem, chociaż teraz i tak jest tego coraz mniej, bo Wam wytłumaczę, co jest do czego. A jak byliśmy na przykład za łebka, to się kupowało suplementy, mutant masy i różne rzeczy. Był, mieliśmy tego całe półki, a i tak nikt tego potem po trzech dniach nie brał, nie korzystał z tego, albo po gainerach wszystkich zalewało i nic z tego nie wynikało, że tylko zarabiali na tym producenci suplementów. Więc czasami też warto trochę zdrowego rozsądku i ja wiem, że każdy myśli, że weźmie sobie super suplementy i teraz dzisiaj się od poniedziałku wziąłem za siebie, tak się biorę, teraz zaczynam się odchudzać i będzie kurde zajebiście i te suple jeszcze jak dobiorę, to będzie po prostu wisienka na torcie i za trzy miesiące będę miał formę kosa. Nie musicie brać tak naprawdę tych suplementów i to Wam w niczym nie pomoże, chyba że będzie Was bardziej motywować do przestrzegania diety i treningów, ale tak jak mówię, zastanówcie się, czy potrzeba jest tego tak naprawdę dużo. Więc moim zdaniem jedyne co taki zestaw dla początkującego, moim zdaniem to są witaminy jakieś i kreatyna. Ewentualnie jak jesteście po trzydziestce, to coś tam jeszcze nastawy i tyle. Jeżeli dostarczacie, zróbcie sobie w ogóle na samym początku badania krwi i zobaczcie, czy macie wystarczająco magnezu, żelaza i y, różnych innych minerałów. Lepiej sobie zbadać minerały, a dopiero potem zaczynać suplementację, y, jeśli chodzi o, o suplementy. Kreatyna też nie ma jakichś magicznych działań, bo też ją właściwie biorę, dlatego że się naczytałem dużo badań, że ma prozdrowotne wartości, jeżeli chodzi o, między innymi o starzenie się mózgu i wpływa na regenerację, ale nie jest to też tak, jak było mówione, że jak zrobisz cykl kreatyny, to weźmiesz teraz dwadzieścia więcej kilo na klatę. Może w początkowym okresie, jak się ma czternaście lat, może to w jakiś sposób działa, u mnie to już tak nie działa, także na to też się nie łapcie, że kreatyna to się zwiększy wytrzymałość mięśni, siła, no Raczej tak to nie będzie. No. Podobno na początkujących to działa dużo lepiej, ale to też jest pewnie placebo i też producenci wmawiają to, żeby właśnie początkujący kupowali, bo zadziała na nich kreatyna. Ale dobra, za bardzo się rozgadałem o kreatynie, wracamy do tych naszych suplementów. GABA plus. Ten suplement zawiera między innymi melatoninę, miało to wpływać na lepszy sen, na lepszą jakość po obudzeniu. Efektów dla mnie żadnych, więc yy, moim zdaniem puste pudełko zostało, żadnych efektów nie było. Trzeba bardziej zadbać o komfort, o ograniczenie stresu, o wcześniejsze pójście spać. Na mnie takie środki nie działają, niestety trzeba czasami sobie siąść na dupie i odpuścić, a nie brać takie rzeczy. Na mnie to nie działa, więc dla mnie do wywalenia. Omega D trzy K dwa, fajna rzecz, każdy powinien stosować. Wiadomo, kwasy omega, serce, kości, witamina D, odporność. Warto sobie to zbadać, ale większość z nas ma jakieś tam tego niedobory, więc moim zdaniem kwasy omega z D trzy plus K dwa jak najbardziej, do tego mamy kreatynę. L-karnityna ma wspomagać pracę serca, wspomaga przy redukcji, zwiększa wytrzymałość. Ogólnie też reklamowany jaki cudowny suplement, wiadomo, większość tych suplementów jest cudowna. Prawda jest taka, że jak na redukcji nie trzymasz michy, nie pilnujesz treningu, też nie dbasz o regenerację, to cudowna L-karnityna nie spali za Ciebie tłuszczu, więc y, też to testowałem na redukcji jakieś tam dwa trzy lata temu, efektów nie było żadnych, nie czułem się po tym lepiej, nie spadała jakoś szybciej tkanka tłuszczowa, dla mnie raczej nie wypał, więc tutaj odpada. Witaminy dla mężczyzn, warto mieć jakiś tam kompleks y, witamin, czy to będą z Ostrowitu, czy y, swojego czasu też brałem z Olimpu ten y, witamin kompleks. Można sobie dorzucić, jak jesteście po trzydziestce, chociaż też, y, tak jak mówię, jak sobie zrobicie badania, to najprawdopodobniej tych y, witamin nie trzeba będzie brać, ale jak już ktoś chce się bawić w suplementy, to jakiś tam zestaw witamin, mikroelementów. Jak... Czyli mamy tutaj te trzy. Kolejny magnez. Też próbowałem magnez, brałem sobie, czasami suplementuję przez, przez kilka miesięcy, jak miałem yy, właśnie jakieś takie skurcze was łapią, coś takiego, to akurat zauważyłem, że jeżeli macie takie jakieś drganie na przykład mięśni, takich rzeczy, wiadomo, można spróbować ograniczyć kawę, można popracować nad snem, ale akurat wydawało mi się, że jak w takich okresach sobie biorę magnez sporadycznie, czy na przykład jak macie jakiegoś kaca ostrego, to można sobie y, zapodać magnez. Średnio działa, no ale człowiek może jakoś lżej przetrwa tego kaca, bo też go trzeba odespać. Ale magnez jak najbardziej też można sobie od czasu do czasu suplementować. Glukozamina, tutaj macie glukozaminę taką z Ostrowitu i glukozaminę z Olimpu, ja sobie to na zmianę biorę. Glukozamina ogólnie występuje w chrząstce stawowej, także to jest taki suplement akurat typowo dla mnie, bo mam tam problemy z jednym kolanem, ale to już wychodzi na to, że za dużo sportu, biegania i po prostu się już pojawiają jakieś tam minimalne zwyrodnienia w stawie kolanowym, więc warto o to zadbać, jeżeli trenujecie sporty wytrzymałościowe, bieganie, takie rzeczy, które, w które wymagają od Was tego, że przez dłuższy czas pracuje ten staw, tak jak na przykład bieganie jakieś długodystansowe, także warto sobie pomyśleć o glukozaminie. Czy działa, czy nie, staram się po prostu dla świętego spokoju sobie brać, yy, bo też są badania, że pomaga, ewentualnie na przemian też z kolagenem, też na stawy sobie biorę. To jest bardziej takie zabezpieczenie, żeby się nie rozlecieć na starość, ale zobaczymy, jak to będzie. Też może Wam powiem za, za dziesięć lat, czy pomagało, czy nie, albo sobie zrobię jakieś testowe yy, U S G tych kolan, czy jakieś prześwietlenie i będziemy wtedy wiedzieć, czy to pomogło, czy nie, więc to jest takie też kolejny eksperyment z mojej strony. No ale tak wiecie, w życiu tak właśnie wygląda, że cały czas eksperymentujemy, a po to też się robi takie filmy, żeby niektórzy nie musieli eksperymentować. I tu mamy te suplementy, które są tak jakby zdrowotne na co dzień, z tym, że tu jest glukozamina, jest podwójnie, magnez jest w przypadku skurczów, więc na co dzień teraz obecnie brałem tylko tą glukozaminę, ten kolagen też docelowo, witaminy i kwasy. No i tutaj mamy te suplementy codzienne. Teraz w-, d-, polecimy sobie z suplementami takimi sportowymi, fit, o co w tym chodzi. Tutaj macie białko. Białko, o. Białko to jest bardzo fajny temat, bo białko też każdy od razu jak zaczyna ćwiczyć na siłowni, to są, e, od razu są na grupach pytania, zapodajcie jakieś białko, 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 białko. Białko nie jest magicznym proszkiem, który spowoduje, że będziecie mięśnie robić, czy chudnąć, czy tyć, czy masę robić, bo białko musicie dostarczyć z, z waszych makroskładników, które macie wyliczone, więc jeżeli będziecie tego białka za mało zjadać, to nawet jak będziecie odżywkę białkową dodatkowo jeść, to go nie dostarczycie. A jak jecie dużo mięsa, yy, dużo takich produktów wysokobiałkowych, to nie trzeba białka suplementować. Białko jest dobre w tym przypadku, jak na przykład właśnie masz zamek, zabiegany dzień, liczysz sobie makro, liczysz sobie kalorie i na przykład musisz coś zjeść na szybko, a nie masz możliwości zrobienia sobie posiłku. Wtedy sobie robisz szejka z białkiem, albo na przykład po treningu sobie jesz banana i białko, ale wliczasz to w jakieś y, swoje makro, że wiesz, że już przyjąłem to białko, mam to rozpisane i przyjąłem na przykład trzydzieści gram tego białka i po to jest ta odżywka. A dużo osób robi tak, że nie przestrzega żadnej diety, zapisuje się na siłowni i wali białko po... pije białko na przykład po treningu. Niby to jakiś ma sens, bo przy, w przypadku treningu siłowego, jeżeli zwiększycie białko, a ktoś go dostarcza mało, mało, to jakieś tam efekty będą, ale generalnie białko jest po to, żeby sobie to dobić, jeżeli Wam brakuje w danym dniu, albo na przykład rozpisujecie sobie, bo sobie też można w przepisach rozpisać. Rozpisuję sobie tak dietę, że mi się nie chce kombinować, więc sobie robię owsiankę na przykład z odżywką białkową, bo to spoko. Jako białko, które jest naszym celem do uzyskania y, zamknięcia tak jakby w danym dniu makroskładników, to bardzo fajnie. Też czasami u nas są takie przepisy w e-bookach, czy ja sobie czasami tak robię, jak nie mam czasu, że sobie płatki owsiane dajesz, skyra do tego wrzucasz białko, czy do koktajli, wpisuję sobie to w fita tu i wiem, ile mam w danym posiłku kaloryczności, więc to jest w tym momencie fajne rozwiązanie.
Druga sprawa jest też taka, jakie białko stosować. Tutaj Wam powiem, że to białko jest bardzo fajne do przepisów kulinarnych, takich w stylu właśnie jakichś wypieków, takich rzeczy, więc moim zdaniem to białko mogę bardzo polecić. A odnośnie już jaki typ białka potrzebujecie, to musicie sobie sami wyszukać. Ja osobiście stosuję to, tylko że tak jak mówię, czasami jak mam w dni, w które yy, mamy jakieś tam gorsze makro, czy jak zrobimy jakieś przepisy. Tak, żebym codziennie suplementował białka, to tego nie suplementuję. Od razu Was przestrzegam, bo tutaj kiedyś Martyna kupiła wegańskie białko y, czekoladowe. Właśnie próbuję je od dwóch miesięcy dojeść, bo ja nie lubię, jak się coś marnuje, więc od czasu do czasu jak mi brakuje białka, to to rzucam do koktajlu. W smaku zarąbiście niedobre, wystarczy dodać łyżeczkę i od razu czujecie taki smak tego proszku, słabo rozpuszczalne, ogólnie dramat. Żadnych wegańskich białek dla mnie nie odpada, chyba że ktoś jest weganinem, to, to się bawcie w to, dla mnie dramat to białko, szkoda gadać. Lecimy dalej. Carbo. Carbo to są węglowodany. Jeżeli chodzi o carbo, to ma uzupełnić Wam zapasy glikogenu w treningu. Ogólnie carbo stosuję podczas treningów takich ciężkich, na przykład kickboxing, jakieś wydolnościowe, czy jeżeli robicie sobie jakiś hardkorowy trening, na przykład dwie godziny na siłowni. To warto na przykład po czterdziestu minutach, jeżeli czujecie, że opadacie z sił, że się czujecie słabsi, a żeby zrobić ten trening w stu procentach na obrotach, to wypić sobie właśnie te carbo, żeby uzupełnić ten poziom glikogenu, yy, węglowodanów. Taki to jest tak jakby, no chodzi o to, żeby pozyskać szybko cukry proste, energię, więc jeżeli chodzi o carbo, to to jest taki produkt, który sobie stosuję od czasu do czasu przy jakichś wydolnościowych treningach, takich bardziej z wytrzymałością, więc takie produkty też warto mieć w swoim arsenale. Drugi taki produkt to są Elite Salts. To działa na podobnej zasadzie jak Litorsal, jak elektrolity. To się stosuje przed treningiem takim też typowo wydolnościowym. Bierzecie sobie jedną tabletkę podczas treningu, no i to działa też tak, że nie, nie wypłukujecie tak tych mikroelementów, szczególnie przy takich, że tak powiem, treningach, w których się dużo pocimy, wytrzymałościowych, takich typowo na przykład jak kickboxing, boks, sporty walki, crossfit, bieganie. To działa właśnie tak jak takie elektrolity, też właśnie typowo suplement, który sobie stosujecie podczas treningu. Kolejna rzecz, B C A A, aminokwasy, też o tym suplemencie jest złego, dużo dobrego, znaczy głównie chodzi o to, że ludzie mówią, że on nie działa, nie opłaca się go kupować, zawsze jest taka polewka, żeby nie kupować, bo ogólnie też jeżeli będziecie mieć dobraną dobrze dietę dopiętą i wszystkie makro będziecie dostarczać, taką dietę będziecie mieć, że będziecie mieć witaminy, warzywa, wszystko, wszystko i będzie to się pokrywać w waszych wynikach, to nie trzeba będzie brać tych wszystkich suplementów na regenerację, które i tak moim zdaniem też nie działają. Ogólnie B C A ma działać na zwiększenie wytrzymałości, regenerację, no wszystko ma Was prowadzić do tego, żeby się zregenerować i zbudować większe mięśnie, być szybszym, większym, sprawniejszym. No ale moim zdaniem Raczej B C A A na mnie jakoś super nie działało, raczej nie odczuwałem żadnej różnicy, też to brałem swojego czasu po treningu z kreatyną, ale no nie wiem, to musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy Wam to jest potrzebne i czy działa wa-, na Was, czy nie. Ja jakichś efektów nie odczułem takich, żeby, żebym mógł to polecić. Ostatnia grupa to są suplementy też takie okołotreningowe, cytrulina, A K G. Y, One są ogólnie, mają zwiększać syntezę azotu, powodują tak zwaną większą pompę mięśniową, więcej krwi Wam napływa. I powiem Wam szczerze, że ja ten patent z tą cytruliną i z tym to chyba widziałem na kanale tego młodego ninży. Kupiłem sobie ten zestaw, bo w sumie powiedział, żeby takie coś przed treningiem stosować. Jakoś tak rok temu to, to było i moim zdaniem jest, jest duża różnica, jeżeli sobie wezmę ten, tą cytrulinę i to A K G przed treningiem, to czuję, że faktycznie jest trochę większa ta pompa. Jeżeli chodzi o jakiś przyrost siły, większa ilość siły, to raczej nie. Faktycznie jest lepsze, lepsze jest takie szczególnie do zdjęć, do takich rzeczy. Lepsze jest takie, jakby to powiedzieć, nabicie mięśniowe, lepsza jest ta pompa, więc te, te suplementy, to połączenie jak dla mnie spoko i to sobie stosuję, więc też to jest ogólnie, jeśli chodzi o tylko treningi siłowe znowu, bo jeżeli robię treningi jakieś takie kickbokserskie, bieganie, to wiadomo, że tych rzeczy nie robię, więc to jest bardziej uwarunkowane tym, że mam różne typy treningów. Jeśli chodzi o te wszystkie przedtreningówki, które mają Was nakręcić, że swędzi mnie i w ogóle, ja takich rzeczy nie u-, uznaję, nie używam, moim zdaniem szkoda wątroby i flaków, lepiej się, y, lepiej zostawić tą wątrobę na coś innego. Ale są ludzie, co to piją, z-, są zadowoleni, przekraczają swoje możliwości, więc na temat takich suplementów też się nie wypowiadam, bo stosowałem może dwa trzy razy w życiu i ogólnie średnio się czułem, były to raczej nieprzyjemne treningi po braniu tych takich przedtreningowych, typowo takich, które mają Was nakręcić, które mają bardzo dużo kofeiny, więc to musicie sprawdzić po sobie. I jeszcze na koniec tutaj bym chciał Wam to podsumować, jak faktycznie kto powinien jakie suplementy stosować, bo trochę sobie o tym pogadaliśmy, trochę przynudziłem, jak z tych wszystkich kupek mamy wybrać to, co nam pasuje. Bo teraz macie, jak widzicie, te wszystkie suplementy, które mamy tutaj, żebym sobie nie pomieszał. I teraz pytanie na koniec. Jeżeli ktoś, y, chce trenować, jest gościem koło dwudziestki, m-, młody, zdrowy, normalny gościu, który chce zacząć ćwiczyć na siłowni, jakie suplementy mu są potrzebne z tych wszystkich suplementów, które tutaj mamy? Jakie mu są potrzebne? No moim zdaniem z tych wszystkich suplementów na sam początek drogi, na początek taki, że będziecie ćwiczyć i jeszcze nie wiecie, czy Wam to się spodoba, jeszcze dopiero poznajecie swoje ciężary, uczycie się trenować w ogóle, to na sam początek to sobie kupcie Kwasy omega, witaminy i tyle. I zadbajcie o odpowiednią dietę i to, co macie przeznaczyć na suplementy. Kupcie sobie dobrego rodzaju mięso czy źródło białka, przypilnujcie sobie makroskładników, a potem stopniowo, jeżeli Wam się to już spodoba, zobaczycie pierwsze jakieś swoje efekty, można pomyśleć o kreatynie, można pomyśleć o białku, żeby sobie dobijać to białko, bo też wiadomo, jak ktoś nie ma jeszcze wiedzy na temat źródeł białka i nie wiecie, jak sobie tym sterować, to zawsze dużo łatwiej jest sobie wieczorem walnąć takiego szejka, białko z bananem albo sobie zrobić koktajl i zawsze to białko sobie dobijecie, a dużo ludzi właśnie płacze, że nie może dobić sobie tego białka, więc takie jest moje zdanie, jeśli chodzi o suplementy. A to jest wszystko dodatek. Te wszystkie z, te na pompę mięśniową, te wszystkie na regenerację. Owszem, można, tak jak Wam mówiłem, tylko jak już wejdziecie na jakiś taki etap roztrenowania, jakiegoś takiego, że zobaczycie, że ten trening już nie jest taką rekreacją, tylko już chcecie pokonywać samych siebie, już wchodzicie w jakieś ciężary, macie jakiś plan treningowy, jest jakiś cel do zrobienia. Póki trenujemy rekreacyjnie, chcemy schudnąć, chcemy po prostu się poruszać, to wystarczą w zupełności te suplementy i nic więcej nie trzeba. Nie trzeba żadnych cudownych na regenerację, na odchudzanie, żadnych spalaczy tłuszczu. Czysta micha, regeneracja, trening, ewentualnie dołożyć sobie cardio i te podstawowe suplementy i wszystko w temacie. Jeżeli Wam się materiał podobał, jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie pomysły na kolejne filmy, dajcie znać. Ten materiał zrobiony na prośbę widzów. Jeśli chodzi jeszcze o producentów suplementów, to tutaj y, nie mam jakichś specjalnych poleconych. Y, Patrzcie sobie po swojemu. Teraz wiadomo, z tą aferą, z tą rtęcią, to sobie tylko przeczytajcie wcześniej opinię o danym suplemencie i tyle. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, hej.